To w nietypowym kadrze, proszę nie regulować odbiorników, ja tak wyglądam, troszkę mi się przytyło się chyba. Yy, tak, w koszulce, która została wyprodukowana całkiem niedawno, a ona będzie miała swój cel i swoje miejsce w tym, co będę chciał powiedzieć i w tych podziękowaniach, które chcę wam złożyć, ponieważ yy, ostatnio była zbiórka właśnie ogłoszona, której się bałem, ale udała się i bez większych ofiar nawet była. I dzięki temu wiele rzeczy będziemy mogli zrobić na Teobańkologii. Troszeczkę wam o tym powiem. Troszeczkę wam powiem o historii i powiem wam też o planach, które mamy. Mam tutaj taką ściągawkę, więc mi nie miejcie za złe, że czasami tak zerkam. Jednym z planów, słuchajcie, było to, żeby poprawić jakość nagrania. I chyba ta jakość i ten obraz jest lepszy od tego, co pewnie znacie z, jeszcze sprzed dwóch tygodni mniej więcej. Ponieważ są dwa studia, to, to i w tamtym też planujemy zmienić światło i um, właśnie na oświetlenie, układ oświetlenia, no i jakość, tam też kamera będzie wymieniona, bo póki co tamta dość stara jest. Wszystko to możliwe właśnie dzięki tej zbiórce, która była, na którą hojnie odpowiedzieliście, jestem za nie, wam bardzo, bardzo wdzięczny za nią. I um, przedstawię wam pewną historię. To ten troszkę długi będzie pewnie film, to kto ma czas, to, to wysłucha i historię i później jakie plany są na przyszłość. To, to zapraszam was do tego. Historia jest taka, że jeszcze w lutym tego roku dwa tysiące dwudziestego gadżety Teobańkologii istniały na zasadzie, słuchajcie, jak ktoś chce, to napiszcie, to wam wyślemy. Jest też Patronite, jak chcecie to coś tam wrzućcie, prawda? I było i na znaczki, było i na te opaski na rękę, których nie mam teraz, ale numer jacie. I tak to się jakoś toczyło. Przyszedł marzec, a wraz z marcem kilka do dziesięciu tysięcy osób dziennie przychodziło na stronę i już stary system wysyłek kompletnie był niewydolny, tym bardziej koszulek i innych gadżetów, ponieważ y, trzeba byłoby y, zrobić magazyn, y, sklep, podatki, y, wiele, wiele innych rzeczy. Na tamten czas w ogóle nie było na to miejsca, czasu, bo ja się zmagałem sam z tym, że y, byłem sam jedyny, bez struktur, bez pracowników, jeszcze na starym silniku, że tak powiem, Teobańkologii i podjąłem się codziennie różańca o dwudziestej trzydzieści. To było szaleństwo.
Bardzo dużo pracy, praktycznie sam wiele rzeczy ustawiałem, tworzyłem grafiki, nie mogłem planować, nie bardzo znajdowałem na to czas przy moim nieogarnięciu. I, i podjęta była decyzja o reorganizacji. Dwa zasadnicze ruchy dotyczyły tego, czy nająć pracowników, czy zmienić charakter na pracowników, co się wiązało z dużymi kosztami i ze zbiórkami. I druga rzecz, czy skasować wszystkie gadżety albo większość, w obawie o tym, że, że na taką skalę to już teraz tylko jest młyn na wodę dla hejterów, żeby, żeby były te gdzieś w sklepie internetowym gadżety. I podjęta została decyzja, kto jest od marca i śledzi, ten wie, że rzeczywiście pracownicy są najęci i rzeczywiście nie kasujemy gadżetów, tylko to trzeba wszystko zreorganizować, fundację też zmienić, zasady, prawników popytać, wszystko to roztropnie porobić właśnie. I to wciąż trwa, chociaż ponad pół roku minęło, ale już jest jakieś światełko w tunelu, między innymi właśnie dzięki tej zbiórce. Czekajcie, ja się trochę przesunę bardziej do was, to będzie chyba lepszy kadr. O, ja się lepiej czuję z takim kadrem. I co? No aktualnie Teobańkologia ma takich czterech pracowników, na których stoi, którzy normalnie czterdzieści godzin w tygodniu, nawet więcej pracują. To jest grafik, to jest osoba, która wam odpisuje, zarazem też pomaga przy tych różnych planowaniach transmisji, wpisach, Instagramie. To jest też wirtualna asystentka, to jest też technik nasz. Jest więcej osób, które są zaangażowane, ale tamte już raczej są tak doraźnie na umowę o dzieło. Niemniej jednak to generuje dużo, dużo kosztów i ta zbiórka, za którą wam dziękuję, pozwala na to, żeby mieć pewne poczucie bezpieczeństwa, że nie zawiodę tych osób, które zostały zatrudnione w fundacji. <clears throat> To jest ważne, bo jeden z, jeden z tej czwórki miał taką sytuację, że on już był w pracy, miał sytuację stabilną, dobrze zarabiał, ale zrezygnował z tamtej pracy, nie będąc do końca pewnym, czy tutaj w Teobańkologii zawsze będą środki finansowe na to, żeby utrzymać takiego pracownika. Jakby wziął to na klatę, że, że jest pewna niepewność, nie wiadomo jak z kolejnymi zbiórkami. No i zaczął rzeczywiście dla nas pracować, nam posługiwać. Jestem bardzo z niego zadowolony, bardzo mi jest potrzebny. Jak sprawa z gadżetami się rozwinęła? Słuchajcie, Trudna to jest sprawa, ponieważ będzie kryzysowa z pewnością. Miałem takie plany dotyczące tego, żeby jakiś Teobańkologia miała własny sklep internetowy. A gdy zacząłem sobie uświadamiać, ile to jest młynu, wody na młyn dla hejterów, dla osób nieżyczliwych, to stwierdziłem, nie, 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 nie będzie tego, nie, za duże ryzyko, za dużo można stracić i jakby istota rzeczy, to co jest teobańkologią, przekazywanie Ewangelii, modlitwa, gromadzenie ludzi na modlitwie może na tym ucierpieć. W związku z tym właśnie podjęte zostały rozmowy ze sklepem internetowym w Krakowie, Rafael, o gadżetach i o książce, którą mogliby wydać. I takie są plany już, żeby pod koniec czer- pod koniec listopada albo na początku grudnia, jeszcze przed świętami, właśnie większy taki komplecik gadżetów i książka był dostępny. Oczywiście gadżety są po to też, żeby zasilać działania Teobańkologii tych pracowników. Mam nadzieję, że zdajecie sobie sprawę, że to nie wystarczy tak po prostu usiąść przed kamerą i wszystko działa. To wystarczy jeden kabelek niesprawny, żeby transmisja cała poległa i pięćdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy ludzi, którzy na nią czekają, nie miało możliwości wzięcia w niej udziału, bo kabelek zawiódł, bo nie mamy części zamiennej, bo to trzeba wszystko dograć i dzięki tej zbiórce właśnie rzeczywiście mamy na to środki, cały czas yy, patrzymy, czy co jeszcze, co działa. Internet też jest inną sprawą, pewnie widzieliście, że, że są problemy. Jesteśmy na dobrej drodze, żeby to też usprawnić. I gadżety będą też jedną z form tego, żeby zapewnić pracownikom stały jakby taką poduszkę finansową na kolejne działania, żeby była też poduszka, no bo zaczynając już o planach, oprócz tego, że, że planujemy gadżety i książka będzie z rozważaniami różańcowymi, to też y, planuję, żeby powstała nasza płyta z naszymi autorskimi y, pięknymi utworami i modlitwami wstawienniczymi śpiewanymi przez nasze osoby. Tylko na to znowu trzeba dużo środków. Zobaczę, jak w najbliższym czasie będzie sytuacja wyglądać, czy, czy stać nas będzie na to, żeby zacząć przygotowania nad płytą, a może jakaś osobna jeszcze zbiórka będzie, o której, o której będę Was informował, że właśnie to jest na płytę, że to jest ten cel i tu potrzebujemy i tu szacujemy, że tyle to zostanie wydane. Więc to są plany, a chciałbym z Wami się podzielić właśnie, jak będzie wyglądał kalendarz, bo to jest jedna z ważnych spraw, które mnie gdzieś tam właśnie leżą na sercu. Dużo czasu temu poświęciłem, dużo zachodu. Zobaczcie, dziś to w środku mniej więcej tak będzie wyglądać.
O, zobaczcie, tutaj tekst błogosławieństwa będzie na każdy miesiąc. Z serca Wam błogosławię już teraz, każdemu, nie tylko tym, którzy będą mieli ten kalendarz. Tutaj widzicie też świętego Jerzego, który pobiera wymaz covidowy dla smoka, albo to jakiś inny święty. Co tutaj mamy jeszcze? O, tak lipiec na przykład wygląda. Czy mam coś jeszcze dla Was? O, niektóre miesiące właśnie Wam ujawniłem. Mówię to Wam już teraz, żebyście zaplanowali sobie, jeśli chcecie mieć taki kalendarz ścienny na, na ścianę, to, to zapraszam Was. Koszulka też będzie dostępna. Prawdopodobnie wszystko w jednym sklepie razem z tą książką, rozważaniami różańcowymi. Kubeczek też jest planowany. Smyczka na klucze jest planowana. Koszulka, może taka bluza z kapturem. Nie wiem, to już jest, to już jest niepewne. Torba na ramię, to raczej taka damska torba. Owca będzie takim naszym znakiem rozpoznawczym, już też jest projekt. Co my tam jeszcze mamy? Zerknijmy. No płyta na razie nie będzie dostępna. Wszystko to, co wam przedstawiam, wszelkie plany, to jeszcze nie ma ich. Jeszcze to jest w fazie planów. I możliwe, że nie wszystko będzie zrealizowane, ponieważ yy, yy, strasznie dużo jest tych planów, a ja jestem jeden, ja mam jeszcze parafię, jestem normalnym yy, właśnie wikarym yy, i, i zobaczymy, co się uda. Dzielę się tymi pewnymi yy, planami z nadzieją na to, że nie zareagujecie tak, jak czasami reagują osoby piszące do nas, ale ksiądz mówił, że będzie msza. Mówił, że planuje mszę, ale nie wiadomo, czy, czy będzie ta msza. Nie obiecywał. Ale ksiądz obiecywał, to już więcej z wami się nie będę modlił, jak tak ksiądz obiecywał, a, a nie ma. Ta? No, z nadzieją na to, że nie będzie takich historii, trochę się z wami dzielę. Niepewny, czy wszystko uda się zrealizować. I to na czas. Myślę też o koronce na grupie Teowieczki o piętnastej, żeby ją trochę udoskonalić, pewne zmiany wprowadzić. Myślę o tym, żeby transmitować na żywo w niedzielę mszę świętą, może częściej, ale to też dużo zachodu i to jest bardzo absorbujące zajęcie. Zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie. Jest też fanpage Kapłańskie Błogosławieństwo na Facebooku i w sumie poszukuję księdza, który mógłby jeszcze przejąć i z serca błogosławić z wiarą, że rzeczywiście to odnosi swój skutek. To też gdzieś jest takie pole do zagospodarowania, do przemyślenia. O świetle w drugim studiu, o dokupieniu pewnych rzeczy do drugich studia już trochę wspominałem, o lepszej kamerze wspominałem, o zapasowych kabelkach, o urządzeniach, które trzeba dokupić.
Co tu jeszcze jest? Myślę też nad... Znaczy, i to już praktycznie jest pewne, że będzie za niedługo taka seria na kanale małżeństwa, które poprowadzi pewien kurs dla małżeństw. Nie tylko modlitwa o wiarę, nadzieję i miłość, ale chcemy wam konkretne narzędzia dać do poprawy relacji w rodzinie. To, to za jakiś czas się pojawi na kanale. Co tam jeszcze będzie? <clears throat> Myślę o jakimś nagraniu serii na Adwent, albo po prostu jakichś takich serii raz na tydzień, raz na dwa tygodnie. Na przykład cykl Ziarnko pieprzu, żeby kilka minut opowiadać o jakimś fragmencie z Pisma Świętego i na końcu was pobłogosławić. I to w osobnym filmie. Nie wiem, myślę nad tym, ale tych pomysłów jest tak dużo, że nie wiem, co, czy wszystko uda się zrealizować. Coraz lepsza jakość piosenek na, na kanał. Już jest sporo projektów jeszcze nie wrzuconych na kanał. Myślimy też, żeby poprawić jakość tych filmów, teledysków. To też jest w planach, tylko nie wiem, czy się uda zrealizować, na wszystko będzie czas. Co tam ja jeszcze mam zapisane? Yy, yy, przypominam jeszcze, że tych gadżetów nie ma dostępnych, bo ja opowiadam o tym, słuchajcie, planujemy za miesiąc, opowiadam, opowiadam, a później piszą, a gdzie one są dostępne? No nie ma jeszcze ich, nie ma jeszcze ich. Kalendarz na razie jest w wersji o takiej P D F-owej. Daj Boże, że wkrótce zostanie wydrukowany i będzie dostępny. I to daj Boże, do jednego koszyka będziecie mogli w internecie zapakować i kalendarz, i rozważania różańcowe, i koszulkę, i opaskę, różaniec na rękę, i kubek, i smyczkę, i torbę, i może bluzę z kapturem. Zobaczymy, co się uda zrobić. <clears throat> Przedstawiłem takie plany. Pamiętajcie, że to są tylko plany i nie wiadomo, czy dojdzie do ich realizacji. Dzięki zbiórce są one możliwe. Teraz zobaczymy, jak czas i ludzie, i zdrowie, i wiele innych rzeczy pozwoli na to. Dzięki zbiórce też nie muszę się martwić o to, że w styczniu czeka nas opłacenie rocznego abonamentu za tą platformę multistreamingową dwanaście tysięcy złotych mniej więcej. To są tego typu koszty. Utrzymanie studia to też jest kilka tysięcy złotych miesięcznie. W związku z tym i, i ta zbiórka jest potrzebna i jakieś pozyskiwanie środków na przykład poprzez to, że gadżety są gdzieś dostępne i, i wszystko legalnie i wszystko na umowy i tak jak być powinno po Bożemu. No i to jakoś tak się kręci. Proszę was o wsparcie, proszę was o modlitwę. To będzie pewnie kryzysowy moment, bo nie wszyscy zrozumieją, że to nie ksiądz sobie nabija no, kieszeń, tylko to po prostu robi, ponieważ realizuje pewne plany, które wymagają dużych środków, nakładów, żeby to wyglądało w tej jakości akurat właśnie w ten sposób.
Zastanawiam się nad pewnymi akcjami, w które chcę się włączyć, bo wydają mi się być dobre, na przykład zdrapka adwentowa. W opisie znajdziecie link do, do tej zdrapki. Zresztą proste, prosta, no, adres internetowy w w w kropka zdrapka adwentowa kropka p l, żeby się powłączać w takie akcje. Myślę, myślę nad nimi, tylko to trzeba mądrze zrobić, bo to są już komercyjne sprawy. Zresztą gadżety też w jakiejś mierze też już są komercyjne. Tak to rozwiązałem po pół roku działania, myślenia. Reorganizacja jeszcze trwa i, i to jest jeden z elementów ich. Z Bożym błogosławieństwem niech to się wszystko uda, aby ta istota rzeczy, która jest, czyli teobańkologia, Maryja, do której chcemy się zbliżać, Jezus, którego chcemy bardziej kochać, znać, modlitwa we wspólnocie, która zbiera się po to, że, że nie, nie żeby siebie samego adorować, ale Pana Jezusa. Mam nadzieję, że to wszystko będzie środkiem do tego, że lepiej nam to wyjdzie, dokładniej nam to wyjdzie, bardziej nam to wyjdzie. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję wszystkim, którzy się przyczyniają do tego, żeby te plany mogły być realizowane i zobaczymy, co dalej. Jest więcej tych planów, których wam jeszcze nie przedstawiłem, ale to w swoim czasie może. I jeszcze raz was proszę, nie podchodźcie do przedstawienia tych planów roszczeniowo, że to musi być. Nie wiem, czy to się uda. Nie wiem, czy wszystko dojdzie do skutku. Daj Boże, z Bożym błogosławieństwem. Jeszcze będę rozeznawał, możecie podpowiadać swoje pomysły właśnie w opisie. Jak ktoś dotrwał do tego momentu, w ogóle mu gratuluję niesamowicie. Poczytam tamte komentarze, które macie na dole. Tymczasem niech Pan Bóg was błogosławi, strzeże w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. To dziękuję też za poprzebijanie miliona wyświetleń różnych piosenek. To nas motywuje do y, pracy. Tu będą takie, które mają ponad milion wyświetleń i to w krótkim czasie. Tu znajdziecie chyba przycisk subskrypcji, a tutaj coś wam YouTube zaproponuje. Sprawdźcie, co on wam zaproponuje. Tymczasem trzymajcie się, niech Pan Bóg was błogosławi.